Cześć, cześć, to CCC i tak, ze mną jest Mikusia. Nie wiem, czy ją będzie słychać dokładnie, ale chyba już cicho, ale chyba już rozwiązałam problem z mikrofonem. I tak, bardzo pragnęliście tego odcinka Hunger Games i jak widzicie jest. Jest. <laughs> Tak, jest. Na dwójkę, dobra, na dwójkę, jestem na dwójce. Wodę. Dobra, co ja? Ubiło się. Kto? Nigdy nie byłam na tej arenie. Podobno mam już parę fanów. Uuu, no. Jaki żal. Wiesz, na 5. Jesteśmy na 5. Bom, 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 bom. Chyba mnie słabo będzie słychać, ale dokładnie nie wiem. Jezu, nie wiem. Ale raczej tak, powinno się słychać. Nie no, SG Lave. Livi. SG Livi. Yeah. Na jedynkę nie. Bo nie chcę na trójkę, czwórkę, piątkę lubię szóstka. Oj, szóstka to neterowa. A my dzisiaj mieliśmy wycieczkę. Dobra. Ała. Coś mi było. Co wyjść, co wyjść? Dobra, o, jestem na dwójce. Pick it up. I pick it up. Ach, to poczekamy. Oto chciałam zrobić wam tą nową serię Chicken Invaders, tak, Invaders. Tylko że odcinek jest za długi. I muszę podzielić go na części. Nie jest godzinowy.
Nie, bo nie mogę tak wklejać. Proszę, dobijmy do 10 widzów albo 5. Co? Nie? Nie wiem. Back, get up. Co? Dy to? Ha, mnie wywaliło. Widzimy się za chwilę. Okej, już jesteśmy, tak, widzimy się znowu. Mam nadzieję, że teraz mnie nie wywali. Moim zdaniem za szybko mówię. Nie można. Na dwójkę, na dwójkę, na dwójkę, na dwójkę. Co? Nie widzę cię. Tak, dobrze, machasz mi. Dobra, biegnij tu. Ja się rzucam na skrzynki, potem biegnę tam do domków tych. Po skrzynki. Get up. To ja kosztuje 5, super. I skończyłam. To sobie poczekamy. Mam nadzieję, że lubicie Hunger Games, bo jak zaglądałam na wyświetlenia, to na dwójkę nagrywam. Pewnie zaraz będą chcieli mnie zabić. Jak znam życie. No czekaj, albo nie, albo nie. <laughs> No, mówiłam. To będzie przywitaszne. Co?
No Jezu, no. Tajnik konta na ty. Ojej! Nie bred. No jasne. Wywaliło mnie. Dobra, <laughs> widzimy się za chwilę. Dobra, już i nie pamiętam, co miałam powiedzieć, ale już idziemy. O, dobra. Dobra. Na dwójkę? Na dwójkę? Jezu, każdy teraz ten podaje swoje niki na YouTube. Nie lubię was. Spanowałam się na drzewie. Jestem na drzewie. Jezu, no. Dobra. Siema, ty. Haha. Widzicie? Pozdrawiam was. Widzicie? Siema, ty. Widzicie? Pozdrawiam was. <laughs> Widzicie? Pozdrawiam was. Ojej, ojej. Pozdrawiam was. Ojej, ojej. Wiecie co? Chyba filmik będzie w częściach. No. Dobra, to wiecie co? Kończymy ten filmik pierwszy. Dobra, kończymy ten filmik pierwszy i może nagram live. Nagram live, to będę. Dajcie, o, ha. Dobra. A więc kończymy to i teraz robię live. Przeszkadzasz mi. Pa, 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 pa.